No, dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Tutaj Dorota Ożóg, jesteśmy na Wcześniej Wstawaj, Więcej Czytaj. Ja się pokrótce przedstawię. Jestem pasjonatką rozwoju os- osobistego. <laughs> Rozwój osobisty poznałam w Mary Kay, w organizacji, w której działam od, od pięciu lat. Jest bardzo duży rozwój osobisty w Mary Kay. Jestem starszą już dyrektor sprzedaży właśnie w tej organizacji. Polecam wszystkim kobietom używać produktów Mary Kay. Polecam także dołączać do naszego zespołu, ponieważ jest to bardzo, bardzo przyspieszony rozwój. Jestem także trenerem rozwoju Brian Tracy i certyfikowanym neurocoachem. Mówię to nie po to, żeby jakoś tam tutaj mówić o swoich osiągnięciach, ale żeby pokazać, że rozwój osobisty jest naprawdę moją pasją i że naprawdę go traktuję nie tylko jako rozrywkę w życiu, ale po prostu uważam, że powinien być w szkołach i może do tego kiedyś dojdzie. Dojdzie na pewno do tego, tylko im wcześniej do tego dojdzie, tym lepiej dla całego naszego społeczeństwa. E, dziękuję, że jesteście. Widzę wyświetlenia. Bardzo proszę, przywitajcie się ze mną. E, dziękuję również wszystkim, którzy kupują kurs e, Formuła Zmiany Hamujących Przekonań. Jest on dostępny na w w w kropka dorota ozog kropka p l. E, I dla uczestniczek, uczestników transmisji taka tajemnicza informacja. <laughs> Oczywiście chciałabym, żeby każdy uczestniczył i każdy usłyszał te informacje i każdy z tego skorzystał, ale słyszą to tylko ci, którzy są zaangażowani w proces zmiany, czyli wy, którzy ze mną jesteście na transmisjach. Razem tworzymy tutaj te, te nasze tematy. Ta informacja to, jeśli w, zakupując kurs wpiszesz kod promocyjny, który brzmi LIVE, to cena obniży Ci się o pięćdziesiąt procent. Więc gratuluję wszystkim, którzy korzystają już też z tej promocji, ale przede wszystkim gratuluję tego, że chcecie. To jest decyzja o tym, że chcę coś zmienić w swoim życiu i będę się teraz karmić taką wiedzą, będę teraz przebywać wśród takich ludzi, będę czytać takie książki, będę zadawać sobie pytania, żeby weryfikować, czy to, co w, to, w co wierzę, jest prawdą, nie? Bo jeśli by prawdą nie było, to może się okazać, że może się odmienić zupełnie moje życie. Jeśli odkryję, w co wierzę, że jest prawdą, a to nie jest prawda i jeszcze na dodatek mnie krzywdzi. <laughs> Więc sama sobie robię kuku. I dlatego, słuchajcie, dziękuję Wam i gratuluję tego zaangażowania, ponieważ zmiana jest możliwa w każdym momencie naszego życia, w którym nie jesteśmy, może nawet w czarnej D, jak to mówi Jacek Walkiewicz. <laughs> Jeśli jesteś w czarnej dupie, <laughs> to nic, bo możesz z niej wyjść. Gorzej jest, jeśli zaczynasz się w niej urządzać, czyli gorzej, jeśli godzisz się na to, w jakiej sytuacji jesteś, bo uwaga, może masz w sobie przekonania, że niezbyt masz możliwości wpływania, wpływu na tę sytuację. Może masz w sobie przekonanie, że nic nie możesz zrobić. Może masz w sobie przekonanie, że tak już musi być. Może masz w sobie przekonanie, na dodatek nawet, że to twoja wina. Czasem takie nam przekonanie towarzyszy. A może mamy w sobie przekonanie, że po prostu, e, że po prostu, słuchajcie, czekajcie, tylko sobie... E, Widzę, że już się ze mną witacie. Dzień dobry, dzień dobry, Lidia, jak miło. Więc te różne przekonania kotłują się w naszej głowie jak stado Chińczyków, tam sieka kapustę, ja się, <laughs> kabaret taki, <laughs> że tam stado Chińczyków sieka kapustę, coś się dzieje w naszych głowach. Kiedyś słyszałam taki bardzo fajny cytat, który mi bardzo dużo uzmysłowił. Pogo chyba, a raczej na pewno. I odkryliśmy wroga. I uwaga, jesteśmy nim my. <laughs> My sami siebie hamujemy, ale słuchajcie, można by powiedzieć, że jeśli nie wiesz, że jest taka wiedza jak rozwój osobisty, że jest taka wiedza o potędze naszego umysłu, o pięknie naszego stworzenia, o tym, jak my używając e, narzędzi, w które zostaliśmy wyposażeni, a jest ich całe mnóstwo, z których nie korzystamy. Jeśli nie wiesz, że masz takie narzędzia, no to faktycznie, no to faktycznie, nie? Ale gorzej, jeśli wiesz, że masz takie narzędzia, jak wyobraźnia, percepcja, jak wola, słuchajcie, jak pamięć, jak tutaj mm, kiedyś byłem, prowadziłam taką transmisję, gdzie dzieliłam się, jakie są inne niż, niż te nasze sześć, pięć zmysłów, do których jesteśmy już przyzwyczajeni, już mamy, wiemy, że, że funkcjonują, są namacalne wręcz, odczuwalne, ale mamy całe mnóstwo narzędzi, z których nie korzystamy. Narzędzi pozazmysłowych właśnie. Kiedyś była o tym transmisja, nie będę się tu powtarzać. Ehm, więc e, słuchajcie, mm, <laughs> jakaś fajna dyskusja się to wywiązała. Świetnie. E, więc ja dziękuję za to, że chcecie, bo do, jeśli nie wiesz, że jest taka wiedza, która, która uświadomi cię, że masz wpływ, to okej, ale jeśli wiesz, że jest taka wiedza i z niej nie korzystasz, to to jest, to jest smutne. Więc cieszę się bardzo, że zgłębiacie tę wiedzę, wykorzystujecie u siebie. Często mam komentarze, słyszę, ktoś do mnie pisze, dzwoni też czasami, że, że transmisje w czymś tam pomagają, więc to jest naprawdę piękne i dziękuję za to. Chcę, żebyśmy dzisiaj, ponieważ już jest dzień czternasty naszej formuły zmiany i tylko powiem, że nasze transmisje nie są tym kursem. Kurs jest dostępny na stronie w w w kropka dorota ozog kropka p l. Nasze transmisje są po to, żebyśmy dotykali sobie właśnie w rozmowie, Tematów, obszarów, w których mamy mnóstwo przekonań, być może mnóstwo, <laughs> myślę, myślę, że każdy ma mnóstwo przekonań e, hamujących, więc jak sobie o tym porozmawiamy, to taka transmisja, taka rozmowa może nam właśnie dać refleksję, jak to jest u mnie. Mo- możemy sobie wskutek tego zadać pytanie, jak to jest u mnie, czy rzeczywiście ten obszar, nie? Czy w tym obszarze jest coś, w co wierzę, co, co mnie, co mnie nie rozwija, tylko mnie trzyma gdzieś tam w miejscu. Więc po to są nasze transmisje. I słuchajcie, zapraszam Was do tego czternastego już dzisiaj dnia. Jeszcze tylko poproszę, nie wyświetla mi się, nie wyświetlają mi się wszyscy, ale zachęcam, kto może, udostępnijcie dziewczyny na grupach, jeśli jesteście uczestniczkami Rozwojowej Kawy, czy, czy obszar skrzydła grupy dla konsultantek z mojego zespołu, to proszę Was, udostępnijcie. To nic, że czasami ktoś trzy, trzy, trzy różne osoby udostępnią, to nic, to nic. Ważne, żeby udostępniać, bo ja nie mam tutaj takiej opcji. I także polecam udostępnianie tej transmisji, jeśli się utożsamiasz z tą wiedzą, chcesz ją szerzyć, bo każdy, kto udostępni, otrzymuje ode mnie upominek. To też jest takie właśnie fajne. Więc jaki dzisiaj sobie zadamy temat? Nawiążę tylko jeszcze do wczorajszego. Wczoraj rozmawialiśmy sobie o emocjach. Rozmawialiśmy sobie o emocjach, rozkminiałyśmy, jak to, jakie to czasami towarzyszą nam przekonania, których może nie jesteśmy świadomi co do, co do emocji. Dopóki, dopóki sobie nie uświadomimy, w co wierzę na temat w ogóle posiadania czy wyrażania emocji, czy w ogóle pozwalania sobie na odczuwanie emocji, dopóki sobie tego nie uświadomię, to być może będę właśnie tę sferę gdzieś tam zaniedbywać, a zaniedbywanie emocji, bo już wiemy, że przecież są naszym normalnym, naturalnym elementem życia i po coś je mamy. Przecież jakby ich, jakbyśmy ich nie mieli mieć, to by nam Bóg ich nie dał. <laughs> Ale Bóg chciał, żebyśmy je mieli w jakimś celu, więc możemy, słuchajcie, możemy, dzień dobry Jadzia, możemy sobie uświadomić, że emocje są po to, żeby nam służyć, żeby nam służyć. I co prawda wczoraj nie wyczerpałyśmy tematu, ale już myślę, że mogę Was dzisiaj zaprosić do kontynuacji tego tematu, że tutaj na stronie na pewno będzie ogłoszony webinar, kiedy, kiedy będzie dostępny webinar właśnie, kiedy można będzie się zapisać na webinar jako kontynuacja wczorajszego tematu, bo wczoraj no, nie mieliśmy tyle przestrzeni, słuchajcie, to jest tyle wiedzy, że tutaj jest tylko taka zajawka. Ale słuchajcie, jeśli Was to interesuje, to od, tylko powiem, że zapraszam do zapisywania się na ten webinar. Śledźcie tutaj wpisy. E, dokładnie webinar będzie na temat, jak wykorzystywać emocje Do celów, do, w sensie do realizowania tego, czego chcemy w swoim życiu. Czyli jak wykorzystywać emocje do, do tego, żeby nas rozwijały, żeby nas pchały do przodu, żeby, żebyśmy szli dzięki nim w tym kierunku, w którym chcemy iść, czyli żeby nas nie spychały właśnie gdzieś tam w głębiny jakiejś depresji, ale żeby nas budowały. No bo dostaliśmy emocje, emocjonalność jako narzędzie, <laughs> więc dlaczego, dlaczego z tego nie korzystać, nie? To jest jak sobie to uświadomimy, to zupełnie inaczej patrzymy. A dzisiaj chciałam Was zaprosić do tematu, żeby sobie zadać takie pytanie na temat właśnie, e, co myślę, to takie wstępne oczywiście, trochę pobieżne może, ale myślę, że mm, jak serio potraktujemy, to rzeczywiście każdy może odkryć tutaj dzisiaj swój skarb. E, co myślę, co myślę o uczeniu się? Co myślę o uczeniu się? Co myślę o uczeniu się? Słuchajcie, dlaczego to jest taki ważny temat? Ponieważ e, tak mi się wydaje, że często w naszym środowisku e, panuje takie przekonanie jeszcze, panuje takie przekonanie, że mm, edukacja kończy się wraz z zakończeniem szkoły, nie? Że edukacja kończy się wraz z zakończeniem szkoły. Czasami nawet mamy takie, e, takie sytuacje, że gdzieś tam robimy już piątą może szkołę, dziesiąty kurs e, i w naszym, tu mówię dla, do tych oso- o tych osobach, które już wiedzą, że edukacja nie kończy się na, <laughs> na, na, na świadectwie. E, I słuchajcie, i czasami takie osoby, które już wiedzą i już po prostu idą w tym kierunku, spotykają się z takim e, atakiem nawet wręcz można powiedzieć społeczeństwa, że ile to tych kursów jeszcze zrobisz, ile to tych szkół chcesz jeszcze skończyć, czego się tak ciągle jeszcze uczysz, nie? Tymczasem słuchajcie, to też może zależy, jakie te kursy i tak dalej, ale to, to już nie, nie, nie chcemy w to wchodzić. W każdym razie, słuchajcie, jeśli mamy w sobie przekonanie, że edukacja nasza kończy się wraz z koń-, ze skończeniem, nie wiem, studiów, szkoły i że już teraz to wszystko wiemy i tylko teraz zarab-, tylko teraz mamy zarabiać na tej wiedzy, tak? Teraz tylko już zarabiam, już teraz tylko odcinam kupony. Skończyłam studia i teraz tylko odcinam kupony. Jasne, pewnie, że jest to możliwe, ale jeśli mam sobie takie przekonanie, to prawdopodobnie, nawet jeśli skończyłam świetne studia i nawet jeśli już odcinam kupony, ale, pra-, i, ale prawdopodobnie nie będę się rozwijać w tym o, chociażby moim obszarze, ponieważ uważam, że już tyle zainwestowałam, już koniec, nie inwestuję więcej i tak dalej. I co się wtedy dzieje, kiedy tak myślimy? Albo nawet, już słuchajcie, nawet mówię, O, o, możemy powiedzieć o osobach, które jeszcze nawet nie odcinają kuponów, ale myślą, że już teraz to już koniec edukacji, bo już skończyłam szkołę, czy skończyłam studia i już teraz powinnam zarabiać. Jasne, na każdym etapie życia trzeba zarabiać. Ale jeśli mamy w sobie takie przekonanie, że na przykład ja już wszystko wiem, albo e, ja już po prostu skończyłam, skończyłam kurs i teraz już tylko, już na tym trzydzieści lat będę zarabiać, to nie, to nie te czasy. Słuchajcie, jak sobie to uświadomimy, że uczenie się to jest całe życie. Słuchajcie, ja do tej pory, popatrzcie, jaką ja mam wiedzę. Popatrzcie, ile e, i certyfikowanym neurocoachem, tak? I, e, i tre-, Brian Tracy, trener rozwoju, i starsza dyrektor sprzedaży. I ciągle, i trenerem Kompasu Kariery również, jeśli Was <laughs> no, zapraszam do kontaktu, jeśli chcecie odkryć swoje powołanie. <laughs> Ale słuchajcie, i cały czas inwestuję w siebie, cały czas korzystam z jakichś szkoleń, kursów, cały czas, ponieważ świadomość tego, że to nie jest tak, że jak już coś wiesz, to już tylko możesz siedzieć i, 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 i tylko na tym zarabiać, że świadomość tego, że musisz się rozwijać, że musisz ciągle nową wiedzę zdobywać, że musisz ciągle, nie wiem, ciągle nawet siebie poznawać, ciągle jesteśmy w procesie uczenia się. Ta świadomość zwolni w nas hamulec właśnie przekonania może. Jak wstąpi w nas ta świadomość, to zwolni się hamulec przekonania i takiej często temu przekonaniu służy nawet frustracja. Dajcie koniecznie serduszka, jeśli wiecie, o czym mówię, że często towarzyszy takiemu przekonaniu właśnie frustracja, że już powinniśmy zarabiać, tak? A jeszcze zarabiamy albo za mało, albo, albo nie zarabiamy, tak? Już mamy, już skończyliśmy szkołę, studia i powinnam zarabiać, tak? I temu właśnie przekonaniu towarzyszy frustracja, ale możesz siebie, sobie oszczędzić tej frustracji, jeśli uświadomisz sobie, że ciągle się musisz, nie musisz nawet, że powinnaś chcieć, że powinnam, ja też mówię do siebie, chcieć się uczyć. Ciągle chcieć się uczyć. Ja ciągle mówię, że kurczę, i słuchajcie, ja jestem taki rocznik, że na pograniczu, wiecie, tej e, nowej cywilizacji jakby internetowej, pomiędzy starą cywilizacją, gdzie tam w ogóle, gdzie kiedyś komputer jakiś widział ktoś, nie? <laughs> I pamiętam ten trudny czas, kiedy no ogarnianie komputera to było po prostu dla mnie jakaś, no, czarna, nie powiem co, tak? Żeby nie używać tego słowa, ale yy, słuchajcie, to było takie trudne i, i oczywiście Ale już byłam świadoma tego, że no jestem teraz u progu podjęcia decyzji. Czy zostaję w miejscu, w którym jestem, co właściwie równa się cofanie się, no bo jeśli wszystko idzie do przodu, świat idzie do przodu, rozwój idzie do przodu, ludzie y, nabywają coraz to nowe, są w ogóle powstają coraz to nowe zawody i tak dalej, no to jeśli ja zostanę w tym miejscu, to nie tylko, że zostanę, ale będę się cofać, bo oni będą szli do przodu. I zawsze właśnie, jak pamiętamy o tym, nie, że życie to jest proces doskonalenia się, to jest, to, to zwolni nas to właśnie z takiej frustracji, że nie zarabiam jeszcze tyle, ile powinnam, bo już przecież tyle wiem. Czy, czy po prostu, że już jestem zwolniona, nie czujemy się już po prostu tacy właśnie zwolnieni z tej konieczności uczenia się, nie? Nie, czyli nie ma w nas tej frustracji, nawet wtedy, kiedy no musisz się rozwijać, bo na przykład jesteś na jakimś tam stanowisku, na którym ciągle to nowe programy są, tak? Ciągle to ja nasze, ja tak mam, nie? Ciągle to jakichś nowych aplikacji się muszę uczyć, ciągle to jakieś to, to e, ogarniania strony internetowej, to sklepem zarządzania, to jakieś tam ustawianie promocji, to jakieś no cudawianki cały czas. I czasami się śmieję z moimi dziewczynami, że kurczę, to jest w ogóle Alzheimer mi nie grozi, bo wiecie, i to jest cudne, to jest właśnie pokazuje, jak my jesteśmy pięknie stworzeni, z czego nie zdajemy sobie najczęściej sprawy. Jesteśmy stworzeni tak, że mamy się całe życie uczyć, doskonalić, bo wiecie, że, że nasze e, zasoby intelektualne, jak nie są rozwijane, jak się... O, najlepszym, to jest chyba super przykład, że najlepszym sposobem na e, utrzymanie funkcjonowania, wysokiego funkcjonowania naszego umysłu jest uczenie się na przykład języków. Właśnie badania pokazują, że osoby, które się uczą ciągle, na przykład języków, no im się e, rozrasta właśnie ta kora tutaj <laughs> przednia i w ogóle zaczynają, używają więcej procentowo zasobów, potencjału swojego, swojego mózgu. Popatrzcie, jakie to jest piękne, czyli Bóg chce, żebyśmy się uczyli i rozwijali cały czas. Nie chcę, nie mówić ci, skończ podstawówkę, jesteś zwolniona, do końca życia już wszystko wiesz. No nie, no nie, no nie. Wiecie? I taka świadomość jest właśnie fajnym, fajną świadomością, bo po pierwsze się nie frustrujesz, że ciągle się musisz czegoś uczyć, albo nie frustrujesz się, że po prostu nie zarabiasz, bo wiesz już wtedy, że widocznie trzeba jeszcze czegoś się nauczyć, coś się rozwinąć, może poszerzyć swoje kompetencje. I zapraszam Was do, do właśnie do zadawania sobie takich pytań do dzisiaj, do zgłębienia, jak to jest u mnie, w co ja wierzę, w co ja wierzę. Jeśli wierzę, że ja wszystko wiem i nie słucham transmisji, nie oglądam, nie, nie uczestniczę w kursach, nie wiem, nie myślę o tym, żeby pójść do jakiejś tam, wiecie, szkoły czy coś, bo ja wszystko wiem, albo na, czasem jest takie przekonanie, że jestem na to za stara, to nie.
A w ogóle kiedyś słyszałam takie y, świetne powiedzenie, y, trzy słowa, które zabijają twój biznes, <laughs> a w ogóle ciebie w życiu, można by powiedzieć. Od Piotra Wosia to słyszałam. <laughs> Ja to wiem, nie? To jest taka postawa, ja to wiem, czyli ja już wszystko umiem, ja już nic nie muszę, nie? <laughs> Więc słuchajcie, to jest, to jest taka fajna, fajna rzecz, którą myślę, że warto jest sobie zgłębić. Jeszcze się zastanawiam, czy, czy nie pokazać jakiegoś fajnego diagramu, bo mam taki w głowie. Gratuluję Lidia i Anetka. Od, odgadłyście mm, taką zabawę, wrzucam teraz fajnie. Śledźcie stronę w ogóle, bo fajne rzeczy można też otrzymać, wygrać. Ostatnio wrzucam zdjęcia naszych malunków z tablicy i, i, i pytam, kto odgadnie, kto, kto pamięta, o czym było wtedy. I bardzo fajnie Wam to idzie, więc gratuluję, gratuluję, gratuluję Lidia i Anetka. <laughs> No, słuchajcie. Ale co jest właśnie ważne, więc może narysuję jeszcze coś ważnego. Coś ważnego w, przy dzisiejszym temacie. E, poczekajcie, już, już, już. Chcę Wam pokazać, może nie jest to żadną nowością dla, niko- dla nikogo, dla kogoś. E, już to wiele, wiele razy mówiłam, wiele razy pokazywałam, ale przy dzisiejszym temacie muszę to jeszcze. Jeśli sobie uświadomimy, że w ogóle nie chodzi nawet tylko o samo uczenie się w sensie wiedzę akademicką, ale przede wszystkim, słuchajcie, ale przede wszystkim chodzi o używanie naszej podświadomości, czyli, e, czyli umysłu nie świadomego, tu jest powiedzmy, że świadomy umysł, tak? Chociaż on nie jest, podobno mówią, że to nie jest tak, że jeden pod drugim, <laughs> ale taki diagram powstał i taki się przyjął, że to jest świadomy umysł, czyli wszystko to, czego my się uczymy tak świadomie, czyli nie, uczę się tak jak studenci się uczą na przykład, nie? Z, e, zakuć, e, zapić i zdać. <laughs> To to, ta wiedza jest w świadomości, tak? To jest taka wiedza świadoma. I dopóki nie towarzyszy temu, nie, nie towarzyszą temu emocje, emocje kotwiczą wiedzę, emocje kotwiczą wiedzę w podświadomości. Zagnieżdża się wszystko. Jeśli chcemy się czegoś nauczyć, słuchajcie, to jest takie cudowne. Jeśli chcemy się czegoś bardzo nauczyć, to trzeba wywołać wokół tego emocje i wtedy już nigdy tego nie zapomnimy. Bo ta wiedza się zakotwicza w naszej podświadomości. Dlatego tak często na przykład te momenty aha, że coś tutaj w świadomości się zadziało, zrozumiałam coś, tak, na poziomie intelektualnym, I to było takie olśniewające, że aż się wzruszyłam. To to jest coś, co się tutaj zagnieżdża. I już od tej pory będzie to działało e, no, na moją korzyść albo niekorzyść, w zależności od sytuacji. Czyli, bo wiecie, umysł podświadomy to jest ten umysł emocjonalny, to jest ten umysł, który, który, yy, który my, yy, który działa automatycznie. Działa automatycznie, czyli mechanicznie robimy rzeczy, mechanicznie podejmujemy decyzje. Tam są nasze przekonania. Tam są nasze przekonania, wszystko to, w co wierzysz. Tu jest to, w co wierzysz. Nie? Bo popatrzcie, czasem jest tak, e, czasem wiemy, co powinniśmy robić, czyli jakby tu jest, o, świadomość, a, a tu jest, e, tu jest działanie, nie? Czyli tak jakby e, tu jestem ja, powiedzmy, a tu jest na przykład cel, nie? I co jest pomiędzy? Jak myślicie? Coś jest pomiędzy. Skoro wiem, co mam robić, mam świadomość, nie? Ale tego nie robię. <laughs> To co jest pomiędzy? <laughs> Wiecie, jakie to jest ciekawe? <laughs> Co jest pomiędzy? No, ciekawa jestem, co napiszecie. Oj, internet mi coś tu mówi, że nie mam internetu. To nie wiem, czy jestem, czy nie. Emocja, Lidia, super. Co jeszcze? Super, co jeszcze, dziewczyny? Jednak jestem chyba, bo miałam przed chwilą informację, że internet zgubiłam. O, i nadal. No. Emocje. Myśli nasze. Uczucia, uczucia, tak. Przekonania nasze. Przekonania nasze, tak? No, wszystko to. Wiara. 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 No bo jeśli ja tu jestem i mam y, słabą wiarę, y, że mogę zrobić to, co tu chcę, nie? No to, to jest pomiędzy i to jest opór. Słuchajcie, to może tworzyć nasz opór.
Wiem, że może to być dla niektórych niejasne. Ja już dużo o tym wspominam, bo to jest coś, co mnie właśnie olśniło, że wczoraj o tym też mówiłam, że dlaczego my jesteśmy sobie wrogiem? No bo sami stwarzamy opór. Z czym, jak stwarzamy ten opór w sobie? Opór, czyli brak przepływu emocji, czyli taki hamulec właśnie, brak przepływu energii przez nasze ciało, czyli brak poczucia bycia we flow, takim, takim, mm, takim stanie uniesienia, takim stanie działania, takim stanie inspiracji, takim stanie wyższej kreatywności, wiecie. Jest nasz opór, czyli wszystko to, co gdzieś tam sami może sobie wkręcamy albo mamy wkręcone przez środowisko. Czyli wszystko też to, w co wierzymy, co jest prawdą, a może prawdą wcale nie jest. Tak kończąc nasz temat. Więc w kwestii uczenia się zapraszam właśnie do zweryfikowania, czy masz w sobie może postawę taką, że już do końca życia niczego nie musisz się uczyć i nie chcesz może nawet, o zacina właśnie, no, czy właśnie jesteś otwarta na naukę, na uczenie się, na rozwój. Bo jeśli jest to otwarcie, to będziesz, e, jest nawet takie, słuchajcie, powiedzenie, kto się nie, nie rozwija, ten się zwija, nie? To jest w ogóle. Słuchajcie, ale może być też działanie zamiast oporu. Mhm. Tak, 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 tak. No, o Lidia, pogadamy na ten temat. Super. No. Tak, słuchajcie, Lidia, zainspirowałaś mnie, zadzwonię do ciebie. <laughs> Słuchajcie, ja będę kończyć. O, nie mam zegarka, ale gdzieś tu, gdzie tu jakaś godzina. O, już. Będę kończyć. Zapraszam, no wiecie, do pisania, do komentowania, co na ten temat myślicie. Ja myślę, że po prostu bardzo ważne jest rozmawianie o przekonaniach, bo czasami jest tak w naszym życiu, że bardzo chcemy właśnie pozytywnego, tak? Chcemy czegoś pozytywnego, no chcemy jakieś sukcesy osiągać, chcemy odczuwać jakieś spełnienie, chcemy mieć jakieś poczucie właśnie może rozwoju w swoim życiu, ale mamy w sobie jakieś przekonanie, co, które nas hamuje, czyli chcemy pozytywnego, ale wierzymy w negatywne. No i powstaje opór, powstaje konflikt. Kiedyś tak fajnie było powiedziane, że konflikt wewnętrzny, czyli to jest w ogóle taka, yy, tak ambiwalencja chyba się to nazywa. To jest taki wewnętrzny konflikt, że towarzyszą ci różne uczucia co do, yy, co do tej samej rzeczy. Mieszane uczucia jakby, o. Takie mieszane uczucia, że sama nie wiesz, co, co jest dobre, co złe, co chcesz, a czego nie chcesz, co, i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, i co, co to jest właśnie? To jest, to pokazuje, że jest w nas coś, co nie jest uwolnione, że nie mamy może zaufania do siebie, że mamy w sobie przekonania właśnie, które gdzieś tam nas hamują przed tym, żeby to zaufanie do siebie mieć. No bo słuchajcie, to jest tak, taki konflikt wewnętrzny, który nie daje nam harmonii i spokoju. A jeśli nie mamy w sobie harmonii i spokoju, to będziemy tam, te, te stado Chińczyków będzie nam tu siekać cały czas, nie?
<laughs> Więc ważne jest, jakie to jest, popatrzcie, ważne, żeby e, ustalić, w co wierzę, czy to jest prawdą, czy to mnie buduje, czy hamuje, w co warto wierzyć, w co opłaca mi się nawet, bym powiedziała, wierzyć, nie? W co potrzebuję uwierzyć, żeby czuć w sobie tę harmonię. No, e, temat uczenia się oczywiście jest niewyczerpany jak zwykle, ale zapraszam Was do kursu, jeśli chcecie narzędziowo, coachingowo odkryć, co naprawdę, co naprawdę myślicie na ten temat. Lidia pisze, wiemy, co jest dla nas dobre, ale to stare, niekorzystne nas trzyma. No bo jest stare i znane. My chcemy, my chcemy być w tym, wiecie, w tym, w tym, w tej czarnej D, nie? Bo już ją znamy. <laughs> Aj, cudowne to wszystko. Dobra, ja muszę kończyć, słuchajcie, bo dzisiaj, dzisiaj mam, mam, mam inne też rzeczy. Dziękuję, że jesteście. Zapraszam do korzystania z tej wiedzy, do pisania w komentarzach. Pozdrawiam wszystkich powtórkowiczów, do, do, do udostępniania, jak macie ochotę. No i do zakupu kursu, jeśli uważacie, że to rzeczywiście ma sens. Uwolnić się od tych kotwic. <laughs> Ja to uwielbiam po prostu. Tyle odkryłam na swój temat, słuchajcie. Jezus, ile ja odkryłam, w co ja wierzyłam, jak ja żyłam. <laughs> No, cudowności dla Was.